Wystarczą kulki do prania. Łazienka będzie pachnąca jak nigdy. Wypróbowałam ten sposób, kiedy mieli przyjść znajomi. Używam perełek regularnie. Lubię ich zapach. Dodaję je do każdego prania, dlatego zawsze mam je pod ręką. Używam je też regularnie do zrobienia domowego dyfuzoru. W małym naczyniu mieszam je z sodą i dodaję oliwkę dziecięcą. Na wierzch wbijam kilka goździków. Taki dyfuzor stawiam w łazience. Wygląda elegancko i przyjemnie pachnie. Każdy zwraca na niego uwagę. Dlaczego więc nie użyć tych perełek do odświeżania toalety? Czy mogą zastąpić taki odświeżacz? Zawierają więcej składników zapachowych niż inne produkty do prania. Stopniowo rozpuszczają się w wodzie, uwalniając intensywny zapach. Już niewielka ilość wystarczy, by poczuć ich aromat. I wcale nie chodzi o wrzucanie ich do toalety. Jest lepszy sposób, by za ich pomocą wydobywał się z niej przyjemny zapach. Weź pustą zawieszkę. Jedyne, na co musisz zwrócić uwagę, to żeby zawieszka nie miała za dużych otworów. Nasyp do niej perełki zapachowe i zamknij ją. Zawieś ją w toalecie i spłucz wodę. Już po pierwszym użyciu poczujesz, że to świetny pomysł. Kiedy więc następnym razem będziesz spodziewał się gości, a skończy ci się odświeżacz w toalecie, weź perełki zapachowe. Możesz ich używać jak długo zechcesz.